Przejdźmy przez wszystkie ćwiczenia. Pierwsze to burpees. Stań ze stopami na szerokość bioder. Wyskok do góry. Połóż dłonie na matę i przeskocz stopami do tyłu, wyląduj w chaturandze, czyli w pompce. Druga opcja. Wyląduj z brzuchem na macie. To jest opcja łatwiejsza. Kolejne ćwiczenie. Usiądź na macie. Pierwsza opcja. Dotykasz pięt. Mocny brzuch. Druga opcja. Dotykasz palców stóp. To jest opcja trudniejsza. Kolejne ćwiczenie. Wyskoki w przysiadzie. Stopy na szerokość bioder. Dotykasz podłogi dłonią, wyskakujesz do góry i zmiana, druga ręka. Trzymaj mocny brzuch, plecy proste i pilnuj, aby kolano nie wychodziło poza linię palców stóp. Mocny brzuch. Mocne żebra wciągnięte w stronę kręgosłupa. Kolejne ćwiczenie. Deska boczna i opuszczanie, podnoszenie bioder. Ustaw, w moim przypadku prawy bark nad prawą dłonią. Biodra wysoko, nogi proste i opuszczamy biodra w dół, podnosimy do góry. To ćwiczenie to było dla mnie killer. Możesz też ułatwić sobie sprawę, próbować po prostu utrzymać deskę albo położyć dolne kolano na macie, żeby sobie troszkę ułatwić sprawę. Przygotuj się i zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie, burpees. Przygotuj się. Pierwsze ćwiczenie, burpees. Przygotuj się. I start. Wyskok, pompka albo na ziemię i z powrotem. Wyskok. Trzymaj mocny brzuch i oddychaj. Nie musisz trenować w moim tempie. Możesz zwolnić, ale rób ćwiczenie poprawnie. Zaciskaj dłonie, palce dłoni na macie.
Mocny brzuch. Ok. Zmiana, usiądź na macie. V-ups, czyli dotykamy albo pięt, albo palców stóp. I start. Dawaj. To wszystko nie jest łatwe. Dawaj z siebie wszystko. Oddychaj. Pamiętaj, aby dotykać dolnymi plecami do podłogi, gdy leżysz na macie. O, teraz dotykaj i góra. Pępek w stronę podłogi i do góry. Oddychaj. Wydech. I góra. Zmiana ćwiczenia. Przysiady. Wyskok. Przygotuj się i zaczynamy. Wyskok. I wyskok. Przenieś ciężar bardziej na pięty niż na palce stóp. Mocny brzuch, proste plecy. Nie musisz wyskakiwać wysoko do góry. Pamiętaj, że zawsze możesz zwolnić, ale nie przestawaj trenować. <laughs> Wiem, że to nie jest łatwe. Ok. Rozluźnij się. Teraz deska boczna na prawej stronie i zaczynamy. Biodra góra i dół, góra i dół. W każdej chwili możesz się zatrzymać, aby troszkę odpocząć, ale pamiętaj, ból jest tylko czasowy, więc dawaj z siebie wszystko. I ostatnie powtórzenia. Ok, przechodzimy do pierwszego ćwiczenia. Drugą stronę deski zrobimy później. Przygotuj się. I wyskok w górę. I dół. I wyskocz wysoko do góry. Sięgnij rękami do sufitu. I dawaj. Zwolnij, jeżeli musisz. Połóż brzuch na macie, jeżeli musisz. I ostatnie powtórzenia. Ok, zmiana. Deska na drugą stronę. Ciężko. Świetnie sobie radzisz. Deska i biodra w dół i do góry. Bioderka góra i dół. Trzymaj mocną lewą rękę. Zaciskaj lewą dłoń na macie. Nogi proste.
To było dla mnie mega ciężkie. Także wiedz, że też mi jest ciężko. Dawaj. Ostatnie sekundy. Ok. I zmiana. Pierwsza runda za nami. Kolejna. Wracamy do burpees i wyskok w górę. Pompka. I dalej wyskok i pompka. I wyskok. Pompka. Dawaj, świetnie ci idzie. To tylko kilkanaście minut męki. Potem będzie z głowy, cały dzień wolny. Ostatnie sekundy. Ok. Zmiana. Usiądź na macie. I V-ups. Dotykamy pięt albo palców stóp. I start. Wciskaj brzuch w stronę podłogi, gdy na niej leżysz. Pamiętaj, że lepiej jest zrobić łatwiejszą wersję niż trudniejszą, ale ze złą techniką. Dostosuj więc ćwiczenie do siebie. Dawaj. Ciężko. Zawsze możesz zmienić opcję, gdy robi się za ciężko. Ok. Uff. Kolejne ćwiczenie. Jump squat, czyli przysiad i wyskoki. I start. Pupa do tyłu, mocny brzuch. Stopy na szerokość bioder. Pilnuj kolan. Dawaj. I ostatnie sekundy. Ok. Zmiana ćwiczenia, deska boczna. Przygotuj się. I zaczynamy. Bioderka nisko i góra. Poczuj prawą stronę ciała, prawą stronę brzucha. Jak mocno pracuje. Mocne nogi. Pamiętaj, aby chronić nadgarstek. Zaciskaj palce dłoni na macie. Utrzymuj mocny kontakt dłoni z podłogą. Ok. Zmiana. Wracamy do burpees, żeby przyspieszyć bicie serca. I zaczynamy.
Wyskok i pompka. Świetnie sobie radzisz. Zwolnij, jeśli musisz. Ale nie przestawaj. Ok, jeszcze tylko trochę. Ok. Zmiana ćwiczenia. Ciężko. Wracaj do deski bocznej, na drugą stronę. I start. Dawaj, góra i dół. Pamiętaj o oddechu. Nie zatrzymuj oddechu. Pozwól mu płynąć przez twoje ciało. Będzie ci łatwiej. No, ja w tym momencie, jak widzisz, już jest mi ciężko. Ok. Kolejna seria. Idziemy jak burza. I burpees, start. Pamiętaj, że zawsze możesz położyć brzuch na macie zamiast pompki. O tak. Możesz położyć kolana na macie. To troszkę ułatwia sprawę. Ok, zmiana, usiądź na macie. I V-ups albo dotykaj do pięt. Powoli, ale ćwicz. Rozluźnij twarz, szczękę i zmiana. Wyskoki w przysiadzie. Ustaw się i zaczynamy. Kontynuuj równy oddech. Znajdź swój rytm ćwiczeń. Nie próbuj nadążać za mną, jeżeli jest ci za ciężko, bo to będzie frustrujące. Znajdź swój rytm i kontynuuj w swoim rytmie. Ok, i zmiana. Deska boczna.
I start. Dół i wydech góra. I wydech. Wydech. Podnoś do góry. Podnoś mocno. Ostatnie sekundy. Zmiana. Wracamy do burpees. I start. Jeżeli robi Ci się ciężko, ćwicz tak jak ja teraz. Kolana na matę. I łokcie pod kątem 90 stopni. Ok. Ok, zmiana. Deska na drugą stronę. I start. I góra, dół. Góra, dół. Dawaj z siebie wszystko. Idzie Ci świetnie. Jeżeli jeszcze tutaj jesteś, duży sukces. Jeszcze tylko trochę. I ostatnie sekundy, koniec. Ok? Ale nie koniec treningu. Ostatnia runda. I wyskok. Dawaj, ostatnia runda, dawaj z siebie totalnie wszystko. Wszystko, co masz. Dawaj. Och, okej. Zmiana, usiądź na macie, napij się wody, jeżeli musisz. I zaczynamy kolejne ćwiczenie. Start. Ja już dotykam do pięt, ty nadal kontynuuj trudniejszą opcję, jeżeli chcesz.
Jeszcze tylko parę sekund. Ok, zmiana. Wyskoki w przysiadzie. I start. Ciężar do tyłu. Pilnuj techniki. Teraz jak jest się zmęczonym, łatwo błędy techniczne. I zmiana. Ok. Deska boczna. Moje najmniej ulubione ćwiczenie tego treningu. Mega ciężkie. Zaczynamy. To ostatnia minuta z deską boczną dzisiaj. I dawaj do góry. Ach. Gdy robi się ciężko, musisz po prostu spróbować utrzymać deskę, jak ja teraz. I zmiana. Ostatnie dwa ćwiczenia. Przygotuj się i hop do góry. Pompka. I wracamy. Świetnie ci idzie. Tutaj też zaciskaj dłonie na macie. Ostatnia sekunda. Ostatnia sekunda. I ostatnie ćwiczenie. I koniec. Deska boczna na drugą stronę. Przygotuj się i start. Dawaj. Zostały ostatnie sekundy tego treningu. Dawaj z siebie totalnie wszystko. Wiem, że to nie jest łatwe. Ja już miałam dosyć w tym momencie. Zostały ostatnie sekundy. Mamy to. Gratulacje. Odpocznij, rozluźnij się, napij się wody.
Dzięki za wspólny trening. Mam nadzieję, że podobało Ci się. Zapraszam Ciebie na kolejne treningi i zajęcia jogi, zajęcia medytacji ze mną. Jeżeli masz jakieś pytania, napisz do mnie. Ucieszy mnie, jeżeli podzielisz się ze mną tym, jak się czujesz po treningach, jakie treningi by Cię interesowały. Będzie mi wtedy łatwiej kontynuować to, co robię, tak żeby jak najbardziej trafiać w Twoje potrzeby. Dziękuję Ci bardzo i mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze raz.